Reprezentując światowego lidera w produkcji wtryskarek, jakim jest firma Haitian, produkująca 40 tysięcy sztuk wtryskarek rocznie, bardzo trudno jest zdecydować się na jeden bądź dwa produkty z całego portfolio producenta, które chcielibyśmy zaprezentować na tegorocznej edycji targów Plastpol. W tym roku przedstawiamy odwiedzającym bestseller marki Haitian. Jest to wtryskarka serii Mars, hydrauliczna z układem kolanowym. Takich maszyn pracuje już ponad 300 tysięcy sztuk na całym świecie. W tym roku prezentujemy najświeższą odsłonę tej serii wtryskarek. Jest to wtryskarka Mars 2S. Oprócz tego prezentujemy także wtryskarkę elektryczną ze zintegrowanym układem hydraulicznym, wtryskarkę Zeres, która cieszy się coraz większą popularnością wśród producentów nie tylko na rynkach europejskich i światowych, ale także i w Polsce.
Oprócz samych wtryskarek prezentujemy dwa kompletne rozwiązania gniazd produkcyjnych współpracujących z naszymi maszynami. Na obydwu gniazdach pracują roboty linii Haitian by Sepro, która została specjalnie stworzona do współpracy z wtryskarkami Haitian. Pierwsze gniazdo jest to standardowe gniazdo produkcyjne typu Pick and Place, współpracujące z maszyną Mars. Drugie gniazdo jest to rozbudowana automatyzacja wykorzystująca dwa roboty Haitian by Sepro i wtryskarkę hybrydową marki Zeres. Prezentujemy również gniazdo automatyzacji z sześcioosiowym multifunkcyjnym robotem Universal Robot, który może być wykorzystywany do wielu funkcji procesu produkcji.